Jest jeszcze pytanie związane z technologią i twoja opinia na temat tych nowych konsol, nowej generacji. Co sądzisz o P S pięć i Xbox Scarlett? To jest pytanie od V G, że tak po angielsku,
V G
No
Shot.
Shots!
rany, P C Master Race w ogóle, no możecie mnie zbić, ale ja gram na pececie i w ogóle te konsole to mnie
Tak jest.
Kochany chłopak z tego Pawła, to
tak... No.
Ale my się też trochę zastanawiamy, czy to ta nowa generacja nie będzie tą ostatnią generacją, no bo właściwie już nie będzie potem sensu, tak?
dobry człowiek jest. Wierzysz w... O, inaczej, czy wierzysz w cloud gaming?
Nie, wydaje mi się, że bo to... Co?
W cloud gaming. No te wszystkie on live'y, to co tam teraz ta Stevia.
No, z czasem to wejdzie, z czasem to, z czasem to wygra.
Tak sądzisz?
Bo, no bo wiesz, jeśli wchodzi pięć G i tuzy tego świata się zabijają, żeby w tym pięć G być pierwszym, nie tylko chodzi mi o hardware, ale właśnie o software, że jak wszędzie, internety będą wszędzie, to po co ci konsole, bo możesz wszędzie streamować. Jak oni się już teraz zabijają, to oni już wiedzą, że to kiedyś wygra, tylko niekoniecznie musi to być ta generacja przez nich proponowana, bo już były kiedyś Gaikaje przecież i OnLive'y i to wszystko jakoś tam padło, ale skoro ci giganci się interesują, to pewno gdzieś tam za rogiem, może za siódmym rogiem, ale ten streaming będzie i będziemy robić gry w chmurze.
No tak, on live właśnie.
I wtedy konsole zdechną, ale to jeszcze nie ten moment, bo pamiętajcie też, że mi się wydaje, że człowiek z, w cywilizacji zachodniej, konsument popkultury, to lubi mieć jedno urządzenie, na którym ma wszystko w domu.
No właśnie, że to fizyczne urządzonko jednak stoi ci pod tym.
I dla rodziny, i filmy, i, i, tak, i, i różnego rodzaju
Tak, ale oni ci to dokładnie. I
No tak,
usługi, tak?
streamy, i bajery.
ale to wszystko możesz mieć w telewizorze w tym momencie, więc nie będzie ci to potrzebne, bo jakby telewizor będzie tym urządzeniem.
Tak.
Mam inne pytanie związane, bo myśmy rozmawiali też na ten temat z Aleksem Uchańskim w zeszłym tygodniu. I Aleksy powiedział, że, co ja też się zgadzam z tym, że to jest bardzo prawdopodobne, że to będzie absolutna katastrofa dla małych twórców. Że o ile duzi będą w stanie jakoś sobie z tym poradzić, zwłaszcza właściciele ewentualnie takich platform, o tyle te mniejsze firmy, nie mówię o was akurat, bo wy jesteście już dużą firmą, ale tak, wiesz, indyki tak zwane, że dla nich to będzie absolutne zabójstwo, dlatego że dochody, które będą płynęły z takich abonamentowych usług, tych, tych, gdzie ci będzie skapywało za, za wynajęcie, będą tak nieprawdopodobnie małe, że to się po prostu nie będzie opłacało.
Mhm. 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 Ale streaming nie musi być wcale abonamentowy, bo to może być tylko technologia dostarczania ci obrazu, ale normalnie będziesz te gry kupował.
Czyli tak jak na przykład Stadia, tak? Tak jak w Stadii właśnie, tak?
Tak, bo ja nie jestem przekonany, że Rockstar, który wywala pół miliarda na development, nagle da grę w, w streamingu.
Mhm.
Dają po siedmiu latach za pięćdziesiąt milionów dolarów, tak? Jeśli to się będzie opłacać. Zwyczajnie deweloperom się może nie opłacać, ale także tym dużym, bo jednak ze sprzedaży płynie gro przychodów i nawet te gry, które są fajne, wyczesane, ale trafiają do, do subskrypcji po pewnym momencie, to już wtedy, kiedy może nie wyczerpał się podstawowy model, ale jest to fajny strzał finansowy,
Mhm.
Mhm.
a potem można sobie rzeźbić dalej. Yy, więc tu się, tu się z Aleksem yy, nie zgodzę.
Takie kolejne życie gry.
Wydaje mi się, że Paid content to jeszcze tam.
Mamy dwie różne opinie od dwóch ekspertów rynku. Czy może być lepiej? Może być lepiej. Niestety,
Może
Yy, wpuść.
Paweł, musimy kończyć niestety.
być trzecia opinia <laughs> jeszcze.
Dobrze.
Z żalem bardzo to stwierdzam, ponieważ
To ja się pobiję z Aleksem już tam.
off, off screen, tak.
Taki f- faux pas ring zrobimy, po prostu kolejny program.
To... Nie no, na następnym Pixel Heaven po prostu robimy,
<laughs>
Game Dev
robimy
Oktagon, oktagon.
Deathmatch.
<laughs>
takie Fame M M A w wersji giereczkowej. Będą eee!
<laughs> Bitwa na pady albo
Będzie pięknie.
Okulary sobie pobiję z
Paweł,
klawiatury.
Aleksem.
dziękujemy ci jeszcze raz bardzo
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy.
Teraz jest ten moment, w którym ja was mogę zaprosić na reklamę, więc poczekajcie. Dajcie mi tutaj kamera teraz na mnie. Dlaczego nie ma?
No, na ciebie, proszę bardzo.
Uwaga. Reklamy.